Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands Game of the Year Edition. Moi drodzy, zanim zaczniemy, zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez SMS oraz poprzez PayPal. Zbieram pieniądze na HyperX Quadcast. Okej, lecimy. Lecimy dalej. Dzisiaj będą misje poboczne po raz kolejny. W tamtym tygodniu były arenki, a dzisiaj będą misje poboczne. Będziemy sobie zbierać jakieś tam graffiti, czy tam co. Wykonać pewnie po raz drugi pack opening 3-minutowy, czy tam ilu. No i coś tam jeszcze. Jeszcze tam mi chyba zostało z 8 misji, gdzieś tak, licząc tą misję Impossible. Nie jestem pewny, ale chyba tyle mi zostało misji do wykonania. No. A ta snajperka jest zajebista. No, żeś trafił porządnie. O, teraz lepiej. Dobra. Lecimy z kurwami. Bardzo ładnie. Idziemy dalej. I tutaj powinniśmy mieć nasze graffiti, dokładnie. Mamy nasze graffiti z głowy. Aha, czyli mam je po prostu wymazać, tak? Z tej mapy. Graffiti. Kolejne graffiti znajduje się gdzieś tutaj, tak? Okej. Dobrze wiedzieć. No to lecimy tam. Okej, mamy nasze kolejne graffiti. Okej. Wymazane. Kolejne graffiti znajduje się tutaj, tak? Pojedziemy tam szybko. Ostrożnie na te pieprzone bomby.
Okej. Lecimy, lecimy. Ładnie. Kolejne graffiti znajduje się pod autostradą, tak? Okej. Oni do mnie nie strzelają, jak do nich strzelę, nie? Więc super. Na szczęście w tamtym odcinku mi się nie zbugowała arena, co bardzo mnie to cieszy, nie? Spędziłem chyba na tej arence mniej niż godzinę. No i mamy ostatnie graffiti tutaj. Kurde, szkoda, że nie wcześniej to zrobiłem, no ale cóż. Dobra, jedź szybko. Szkoda, że wcześniej mi tego nie zaznaczyło. No cóż. No tutaj trzeba być ostrożnym z tym wozem, bo jeśli mamy szybki wóz, to niestety bywa tak, że nie trzyma się niestety drogi. No więc trzeba jeździć ostrożnie. Tak samo też w realnym życiu też trzeba jeździć ostrożnie, nie? Nie zapierdalać po 200 km na godzinę na terenie zabudowanym, nie? Dobra. Zmazane. No i mamy misję wykonaną. Teraz co my mamy zrobić? Crimson Armory, tak? I jeszcze Bounty Board. Gdzież to jest? Tutaj gdzieś, okej. Spoko. Nie ma problemu. To jedziemy. Wykonajmy misję Moxie. Weźmiemy się za kolejną misją. Dobra, jesteśmy już u Moxie. Misja wykonana, no i chyba tyle u niej, nie?
No to chyba przejdziemy do dwóch misji, nie? Okej, powoli zabijam te małe skurwysyny, które się tutaj panoszą w tym miejscu. I w tej chwili będę wykonywał misję z Buget, tak? Więc lecimy.
Another one bites the dust.
Ten jest mocarny. Zabijam ich snajperką, bo tak. Bo tak jest łatwiej. No właśnie. No coś tam nie trafiam, ale to nic. Chodź tu. Oczywiście nie ma. Ktoś jeszcze? Dobra, was już nie ma. Okej, idziemy szybko tutaj. Find lever. Czy tam lever. Okej. Active gondola. Spoko. Tutaj muszę zaktywować, tak? Okej. To lecimy tam szybko. Dobra, szybko to zaktywujmy. Okej. No i lecimy. Tam na górę. Widzę, że fajne miejsce, nie? Dobra, dotarliśmy już na miejsce. No i mamy naszych lancerów, tak?
Nie uciekaj. Ups. Ten badass jest strasznie chujowy. Że tak to ujmę. Jest strasznie OP. Bo on się tutaj bardzo szybko regeneruje tą tarczą, nie? To jest najgorsze. Dobra, już ciebie nie ma. Lecimy szybko na górę, żeby szybko to zajęło. Zostawmy im granata. Tak dla jaj. Oj, kolejny badass. O, granaty. Trzeba najpierw tego zabijać, a dopiero potem tych debili. Okej. Ała, fuck. Dawaj, dawaj. Dawaj. Okej. Uff, przeżyłem. Po jaką cholerę ja to ładuję? Przecież to ma chuj kul w magazynku. Przynajmniej coś tutaj mamy, nie? O, jakieś słabe rzeczy. Dobra, mamy już misję wykonaną. No to co? No to lecimy po raz kolejny z pack openingiem 3-minutowym. Słyszymy się za chwilę. Dobra, lecimy z kolejnym pack openingiem. Go!
Armaments here.
Otwieramy tutaj wszystko. Tutaj nic nie ma ciekawego, widzę. Tutaj też nic nie ma. Lecimy dalej. Tutaj też nie ma nic. Czy tu coś będziemy mieli? Mam nadzieję.
All right, we got guns over here.
Dobra, tutaj coś jest. Kurwa, nic ciekawego.
Always room for more loot.
Otwieraj.
This'll help.
Okej.
Can never have enough stuff.
T minus 2 minutes.
Wiem. Wiem, że 2 minutki. Weź to. Tamto wyjebiemy. Cholera. To do sprzedania weź. Też weź do sprzedania. Tu coś mamy, nie?
This'll help.
Tu nic nie ma. Tutaj też nic nie ma.
All right, we got guns over here.
Bang, bang, bang. O, epicka rzecz, super. Kurde, niedobrze, że nie ma żadnej legendarki. Może coś się trafi. Mam nadzieję.
Always nice to get resupply.
Ale wątpię. Widzę, jakie gówno tutaj leci.
1 minute until you are a red smear
O! Jest coś. Wreszcie. Wiesz co, wy może to gówno. I tyle.
on the sand. Hurry!
Mamy w końcu jakąś rakietnicę legendarną. Na szczęście. To, co to jest? Wezmę to na szybko. To wyjeb. Weź to. Tu jeszcze mamy.
Armaments here.
O, tu mamy epickie rzeczy.
You only have 30 seconds left.
Słabo.
Athena out.
Always room for more loot.
Dobra, wychodzimy stąd, bo i tak tutaj już nic nie ma ciekawego.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra. No to było szybkie. Akurat. A i tutaj znowu muszę wracać do T-Bone Junction, tak? To niedobrze. Tu wracamy. Start game. Weź to i na szybko. Jeszcze tam kilka misji zostało, nie? Nie wiem ile, ale ja wiem, że jeszcze tam kilka misji zostało.
Great to see you.
Dobra. Tutaj już nic nie ma, na szczęście. Tam jeszcze mamy u tego grubego frajera
Well, hey there. Welcome.
spawn.
Mounting up.
If I can't find you what you need, can't be found on Pandora.
No i pięknie. Do Marcus Dirty Work. Mamy zabić 50 więźniów, 100 migetsów i 25 skagów.
Pleasure to be.
No, trochę mi to zajmie niestety. No cóż. Coś jeszcze jest tutaj oprócz tego? A to wszystko, nie? No, tylko zabijemy tam kilka jełopów i tyle. Nic więcej chyba, nie? Przynajmniej wam pokażę, jak to się wykonywało i tak dalej, i tak dalej. A kill personnel to znaczy to, że mamy zabić kilku więźniów, tam trzeba tam pojechać w stronę więzienia i tyle. Migetsu to są małe takie skurwysyny, co wkurwiają mocno. Skagi, no to skagi, nie? Wiadomo. No i to tyle.
Słuchajcie, w tym miejscu jest ukryta misja podobno, więc pojedziemy tutaj, w to miejsce. I zaraz tutaj sprawdzimy, co to będzie. Purple Jazz, tak? Okej. 37 poziom. Całkiem spoko. No dobrze, jeszcze jest gdzieś w tym DLC kolejna ukryta misja. Tylko musiałbym sprawdzić, gdzie ona się mniej więcej znajduje. Słuchajcie, w tym miejscu mamy jeszcze kolejną ukrytą misję. Tak więc idziemy szybko. O właśnie. No i musimy wykonać misję Lost Vets. Lefts, sorry. I znaleźć jakieś tam starsze po pewnie całej mapie. Jak widać. Ta. Ale to w następnym odcinku, słuchajcie, tak więc dzięki za obejrzenie, słyszymy się już w kolejnym odcinku z gry Borderlands Game of the Year Edition już za tydzień. Na razie, cześć! Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!